Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać naszą nową atrakcję, jaką jest tor przeszkód, jeden z najdłuższych, jeśli nie najdłuższy w Polsce. Jest to 11-częściowy tor przeszkód, składający się z ogromnej ilości przeszkód, projektowany przez naszych znajomych, przez Pawła, przez Anię, którzy na co dzień biorą udział w takich zawodach, gdzie mają do pokonania różnego typu tory przeszkód i właśnie dzięki nim, dzięki im wiedzy, dzięki im doświadczeniu stworzyliśmy tor, który stanowi wyzwanie. W dalszej części naszego filmu zobaczcie tak naprawdę, kim oni są, czym się zajmują. Tak więc zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że do wynajmowania tego toru przeszkód. A jeśli chcielibyście kupić taki tor przeszkód dla swojej firmy, zapraszam jaju.pl, tam znajdziecie tego typu rzeczy. Jest z nami Agnieszka, jest z nami Paweł, jest z nami Ania. Teraz kilka słów o nich, o sobie.
Cześć, Agnieszka Maciejewska, ambasador zawodów Hyrox w Polsce, a przy okazji mistrzyni świata zawodów Spartan Race, więc dzisiaj bardzo chętnie i z wielką ciekawością przetestuję ten wspaniały tor. Zobaczymy, jak będzie, ale jestem pewna, że będę się świetnie bawić.
Paweł Pabin, stary wyjadacz torów przeszkodowych nie tylko w Polsce, ale i w Europie, a przy okazji księgowy. Także jestem pewien, że się będziemy wyśmienicie bawić. Zobaczymy, co nam Maciej przygotował.
Ania Pabin, na co dzień księgowa i kibicuję mojemu mężowi na tych wszystkich torach przeszkód, więc widziałam nie jeden, ale ten chyba jest najbardziej kolorowy i będziemy się na pewno świetnie bawić. Przy okazji z mężem mamy grupę Pędzące Brzdące, gdzie zachęcamy dzieci do aktywnego spędzania czasu.
Dodam tylko, że Ania oraz Paweł mieli czynny udział w projektowaniu tego toru przeszkód. To dzięki nim i ich doświadczeniu przeszkody, które są w torze, są wymagające i stanowią nie lada wyzwanie dla osób tak wysportowanych jak cała nasza tutaj trójka. Tak więc już zaraz pokażemy Wam każdy element tego toru, pokażemy Wam, jak nasi zawodnicy pokonują każdy element tego toru i czy stanowi to dla nich wyzwanie, czy też nie.
Jak wrażenia, Paweł?
Słuchaj, no coś pięknego, naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie aż taki wysiłek. Rewelacyjny tor, można się zmęczyć, jak słychać tutaj jeszcze dziewczyny mają podwyższony puls, więc tak, super, super, rewelacja.
Aga?
Fantastycznie, słuchajcie, naprawdę jestem zmęczona po tych paru minutach. Nie spodziewałam się takiego wysiłku. I na pewno można, słuchajcie, tutaj walczyć z poprawą wyniku o kilka sekund, więc naprawdę fajna rywalizacja sportowa, nie tylko dobra zabawa.
Ania jako kibic?
Ja bardzo tutaj aktywnie kibicowałam, jak widać. No fenomenalnie się bawiłam. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę ekstra. Plus to, że to jest wszystko miękkie i odchodzi strach upadku i można się naprawdę odpalić i bawić jak małe dziecko.
Słuchajcie, Ania, Paweł, sami to pomagaliście projektować, tak więc to też wasza zasługa, więc cieszę się, że także wam się podoba. Jesteście pierwszymi testerami, którzy z tego testują. Dzięki, Aga, że też przyjechałaś z Dąbrowy do nas, z Dąbrówki?
Z Dąbrówki.
Z Dąbrówki, że przyjechałaś do nas i przetestowałaś. Wasze słowa cieszą mnie, tak więc zachęcam do korzystania z takiego toru. Chcielibyście taki tor także kupić do swoich firm, także możecie go znaleźć. Zapraszam do kontaktu do nas i trzymajcie się, cześć!
Polecamy, cześć!
Jesteśmy już po próbnych testach naszego toru. Nasi goście byli zmęczeni, co można było zauważyć na ich twarzach. Mam nadzieję, że to widzieliście. Tor stanowi wyzwanie dla osób, które uprawiają sport. Jest to tor dedykowany dla dzieci od około 10-12 roku życia oraz dla osób dorosłych. Tego typu atrakcje nadadzą się na wszelkiego rodzaju imprezy firmowe, imprezy dla dorosłych, imprezy, gdzie nawet Czasem będzie alkohol, ponieważ nawet jeśli ktoś będzie w takim torze przeszkód brał udział, w takim wyścigu na torze przeszkód brał udział, to nawet jak gdzieś upadnie, gdzieś odbije się, nic mu się nie stanie, bo to wszystko jest dmuchane, o czym też wspominała Agnieszka. Jeśli szukacie torów przeszkód dla swoich firm, ten lub inne z naszej oferty będą idealnym uzupełnieniem lub idealnym dodatkiem do waszych firm wynajmujących. Jeśli podoba Wam się nasz tor i ten film, zostawcie nam suba, zostawcie nam lajka. Wszelkie takie działania powodują, że docieramy do jeszcze większej ilości firm, że jeszcze bardziej ludzie widzą nasze filmy, edukują się z tego dmuchanego biznesu. Tak więc do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!